I seks są niezaspokojone, wszystkie inne będą określane jako nieważne. Podaję tutaj za Maslowem tylko te cztery przykłady potrzeb podstawowych, pamiętając, że on w ogóle jest przeciwny konstruowaniu jakiejkolwiek listy podstawowych potrzeb filozy- fil- fizjologicznych. I na tym zakończę aktualny dzisiejszy podcast i mam nadzieję, że Wam się spodobał. A jeżeli chciałbyś usłyszeć więcej Maslowa, więcej psychologii, więcej Wiktora Frankla, to zapraszam Cię do obserwowania tego kanału, do sprawdzenia Instagrama, Facebooka i po prostu wyślij to znajomym. Niech to idzie szeroko. Niech dowiedzą się, że Maslow nie wymyślił piramidy Maslowa. Trzymajcie się, a miłego wieczoru. Całuję Was, buziaki, pa pa.